Hejo, heja, co nam dzisiaj w duszy gra? Wtorek, osiemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego rok, czternasta jeden czasu angielskiego. Mam tutaj fragmencik. Aha, tytuł tego nagrania to Bogdan Morkisz, czy umiesz pisać pisma? Także chciałabym wam tutaj puścić fragment z tej transmisji siedemnastego, czyli z wczoraj, siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego, prasówka. Także od godzina jedenaście minut i dwadzieścia pięć sekund. Słuchamy.
A teraz chciałem wam pokazać wpis pana Andrzeja Szeptyckiego. Już pokażę wam tutaj. O, tylko zacytuję, jakby to ktoś nie widział. To nie Europa, nie Ukraina wywołała wojnę, lecz Putin, to Rosja jest potworem. I takie, słuchajcie, może dalej przeczytam, bo to będzie istotny komentarz do tego. A kto jak nie my, jako Polacy, wiemy, że potwory nigdzie nie zaspo- zaspokoją swojego głodu. Najpierw Ukraina, potem państwa bałtyckie, a za nimi Polska i reszta Europy Środkowo-Wschodniej. Dlatego musimy zabić potwora, pokonać Rosję. To jest priorytet zarówno nasz, jak i całego regionu. Oczywiście nie pokazywałbym tego, gdyby to nie była taka, gdyby to była zwykła postać jakiegoś, wiecie, człowieka no-name'a w internecie, to bym tego nie pokazał. Ale kim jest pan Andrzej Szeptycki? Bo to jest ważne. To jest wiceminister nauki. Wiceminister nauki w polskim rządzie. Widać, że ten pan w takim ukraińsko, takim, takim banderowsko-knejackim stylu nawołuje Polaków do zabijania. Zapytałbym się, co ten pan robi w polskim rządzie? Powinna być natychmiastowa dymisja, a sprawa tego wpisu powinna zostać zgłoszona do prokuratury. I zobaczcie, gdyby była demokracja pryncypialna i system prezydencki, jaki mielibyśmy błyskawiczny, jaką mielibyśmy błyskawiczną możliwość wywarcia wpływu, ponieważ w tym momencie przełożonym tego pana byłby bezpośrednio prezydent, a my byśmy mieli bardzo szybko nacisk na pana prezydenta. Tutaj dajemy sygnał, proszę zrobić z tym porządek, bo jak nie, to usuniemy pana. I już. A my dzisiaj bulwersujemy się każdym wpisem, czy na, czy na Twitterze, czy na jakimś tam Facebooku, czy gdzieś tam gdzieś indziej. Tak, oczywiście tutaj Tomek Kowal, to są
Dobra, tyle wystarczy. Czyli tak, gdyby była demokracja pryncypialna, to on tutaj wspomniał, że my się, no jako ogólnie, jako społeczność, no, że jaki wpis, ojejku, co tam, kto tam napisał, to teraz tak, jakby była demokracja pryncypialna, to To dopiero wtedy by była możliwość zgłoszenia do prokuratury czegoś, albo jakby była demokracja pryncypialna, to co? Wszystkie wpisy, jakie kto robi, ludzie jakie wpisy robią, to wszystko do prezydenta. No, Bogdan Morkisz, no co, coś nie halo. Teraz też jest taka możliwość pisania pism. Jeśli nam się jakieś, jakiś wpis nie podoba, to trzeba tylko e, bardzo merytorycznie uargumentować, że załóżmy jest to zagrożenie dla bezpieczeństwa narodu polskiego na jakieś przyszłe lata, że ten wpis, załóżmy, może nas bardzo skłócić, jeszcze bardziej skłócić pomiędzy Polską a Rosją. Także no, jest taka możliwość i każdy ma taką możliwość napisania pisma na policję, czy do prokuratury od razu, czy nawet do A B W, czy nawet pakiecikiem A B W i C B A, żeby ewentualnie też prześwietlić kogoś pod względem ewentualnych jakichś korupcji. Także jeszcze chyba on tutaj coś mówił, także jeszcze chyba kawałeczek.
Wszystko Ukraińcy, tak. To są Ukraińcy. To jest Ukr. Tylko że my na to pozwalamy. Co z tego, że to są Ukraińcy? Dlaczego my pozwalamy, żeby oni tam byli i piastowali te swoje stanowiska? Bo się dzielimy, bo wybieramy jakiegoś
Dobra, to może wytnę to o Ukraińcach. Także dobra, i teraz tak. Tutaj mam, kiedy powstało, zadałam pytanie, kiedy powstało A B W. A B W powstało dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące drugiego roku. I teraz tak, Bogdan, Bogdan Morkisz, ile pism napisałeś, ile interwencji zrobiłeś, żeby skutkować, żeby jakieś skutki prawne były dzięki twojej jakiejś działalności. To, że siedzisz, Bogdan Morkisz, w ekranie, nosem przed ekranem po cztery godziny załóżmy dziennie, albo i więcej, albo i mniej, w ekranie jako przed ludźmi, no to wszyscy widzą. Ja rozumiem, masz swoje życie, ale tak, zapisanie pism, rozumiem, no nikt tobie nie zapłaci, tylko za takie mówienie i pokazywanie takich różnych, ale ci, takich różnych treści, ale ci ludzie, którzy słuchają, to też chodzą do pracy i nie mają czasu na nie wiadomo jakie też zgłębianie tematu, a ty ewentualnie mógłbyś promować też pisanie pisma, ale po co? Bo lepiej mówić o demokracji pryncypialnej niż zmusić się do napisania pisma. No i ja bym była ciekawa, jakie ty, nie, nie że Monika tobie będzie pomagała, jakie ty ewentualnie byś napisał pismo w, konkretnie, do, czy to na policję, czy do prokuratury, konkretnie w, do tej treści, w tym systemie, czy w tym systemie, jaki jest, jak, jakąkolwiek interwencję podjąłeś. No teraz ja wam tutaj pokażę przy tej okazji. Nie mogę pokazać wyżej, ponieważ tam są adresy maila. Wysłałam to do A B W, C B A i do T V, T V dwadzieścia cztery, do T V N, T V N dwadzieścia cztery. Także w związku z tym, że ja dukam, to to pismo jest dosyć spore. Ja już kiedyś robiłam nagranie z tym moim pismem. Także tutaj wam pokazuję, jak ono wygląda, a zaraz puszczę z tego, z tłumacza tam będzie czytał gościu. Także jest podstawiony głos męski i będzie czytał. Także takie pismo napisałam. Poruszyłam tutaj też Marcina Bustowskiego. Także już wam pokazuję. Tutaj jest to pismo, wkleiłam. dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Pism do A B W i do C B A napisałam no bardzo, bardzo dużo. Znaczy, no jak dla mnie, no jak na moje możliwości zwykłej sprzątaczki, że tak to ujmę, napisałam bardzo dużo. Nawet w którymś momencie, nie wiem, czy to w tym, bo teraz nie sprawdzałam, posłuchamy, ale w którymś piśmie do A B W i do C B A chyba, czy jakoś tak, napisałam, chyba że wolicie, żebym współpracowała z Mossadem. No ale tu słuchamy, nie, nie wiem, naprawdę, to się dowiemy, czy tutaj tak, tak napisałam, czy nie. Słuchamy.
Ewa Lipka, Bridgewater, Anglia, dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja, Ewa Lipka z domu Krasuska. Zbuntowana księgowa dla narodu polskiego oraz zbuntowana księgowa dla całego świata w ramach gigantycznej współpracy A B W oraz C B A z obywatelami uprzejmie proszę o zbadanie legalności inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego pod kątem pierwsze korupcji jako kosztorys przed, w trakcie i po ewentualnym zakończeniu tej inwestycji, a z firmami budowlanymi i projektanckimi, które te firmy ewentualnie by brały i biorą udział w tej inwestycji.
łącznie z obecnymi biurami, które już istnieją, służą do realizacji inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego, B, z firmami meblowymi i z firmami zapewniającymi całe uposażenie biurowym, które jest potrzebne do funkcjonowania wszystkich biur w trakcie inwestycji oraz po ewentualnym zakończeniu inwestycji łącznie z okablowaniem elektrycznym wszystkich biur w trakcie tej inwestycji oraz po ewentualnym zakończeniu tej inwestycji, oraz które już istnieją, służą do realizacji inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego, C, z firmami komputerowymi łącznie z Microsoft, Apple oraz ewentualnie z innymi firmami, które może istnieją, a ja nie słyszałam o ich istnieniu, a które są, mogą być odpowiedzialne za cały cyfrowy zasób inwestycyjny w trakcie oraz po ewentualnym zakończeniu tej inwestycji, jako po zakończeniu inwestycji. Ale obecnie podczas inwestycji jako kosztorys, oraz które już istnieją, służą do realizacji inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego, D, z firmami produkującymi komputery, drukarki, skanery, telefony, niszczarki i ewentualne z firmami, które produkują inne urządzenia potrzebne do uposażenia biur, o których istnieniu nawet mogę nie wiedzieć, oraz które już istnieją, służą do realizacji inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego, E, z firmami produkującymi samochody, które są potrzebne do realizacji całej tej inwestycji, zaczynając od już istniejących urzędników, czy to prywatnych, czy państwowych, a którzy potrzebują takowych samochodów do przemieszczania się w celu realizacji tej inwestycji, oraz które już istnieją, służą do realizacji inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego. F. Z firmami energetycznymi, gazowymi, a nawet paliwowymi, z firmami energetycznymi jako dostarczanie energii do wszystkich urządzeń elektrycznych potrzebnych do już istniejących biur, które już istnieją, służą do realizacji inwestycji Centralnego Portu Komunikacyjnego oraz do biur po ewentualnej skończonej tej inwestycji, z firmami gazowymi, które mogą być połączone w celu ogrzewania biur przed, w trakcie i po zakończeniu tej inwestycji, z firmami paliwowymi, które dostarczają lub ewentualnie by dostarczały paliwo do samochodów wymienionych przeze mnie powyżej G, z firmami transportowymi, które umożliwiają dojazd do pracy ludziom.
którzy są powiązani z tą inwestycją, H, a nawet z Urzędem Skarbowym, który ewentualnie pobiera podatek dochodowy od wszystkich ludzi, którzy są powiązani z tą inwestycją, który również pobiera najprzeróżniejsze podatki również od wszystkich produktów i usług powiązanych z tą inwestycją. I wreszcie w kierunku ukrytej korupcji jako wykreowanie najprzeróżniejszych sztucznych miejsc pracy łącznie z ewentualnymi pracami powiązanymi z wszelkiego rodzaju projektami wystawionymi do przetargów dotyczących tej inwestycji. Jeśli pominęłam jakieś ewentualne aspekty innej korupcji, to uprzejmie proszę o poszerzenie mojej obywatelskiej inicjatywy o wasze doświadczenie z korupcją. Drugi. Okradania Polaków z ziem uprawnych. Trzeci. Ewentualnej degradacji dużego obszaru Rzeczypospolitej Polskiej przeznaczonego pod te inwestycje. Czwarty. Produkcji śmieci łącznie z tymi biurowymi w fazie projektu. W trakcie i po ewentualnym zakończeniu tej inwestycji. Piąty. Ewentualnej produkcji śmieci po ewentualnym zakończeniu tej inwestycji. Gdy ewentualnie dany centralny port komunikacyjny doszedłby do skutku w całym jego funkcjonowaniu również jako ewentualne śmieci wyrzucane przez podróżnych. Szósty. Zastraszania wszystkich rządzących i mniejszych bądź większych urzędników powiązanych z tą inwestycją. Myślę, że przy tej inwestycji więcej by mogło się znaleźć łączników wskazujących na nieprawidłowe zarządzanie ludźmi i mieniem publicznym, ale reszta należy do Was A B W i C B A jako Centrum Szybkiego Reagowania dla bezpieczeństwa wszystkich ludzi znajdujących się w Polsce. Lobbying na rzecz, że będzie stworzona ogromna ilość miejsc pracy mnie nie przekonuje, gdyż po mojej wstępnej analizie tej inwestycji śmiem twierdzić, że będzie więcej strat niż korzyści dla wszystkich ludzi jako ogółu, a tylko bogacze będą mogli korzystać z tego, co jest w tym projekcie tej inwestycji i to często bogacze z innych krajów niż Polska. Gdzie w tym samym czasie nasza polska Matka Ziemia jest i będzie bardziej niszczona, zanieczyszczana, nie nadająca się do produkcji zdrowego jedzenia, o czym nawołuje Marcin Bustowski.
To jeden fragment i tutaj mamy dalszy ciąg, ponieważ jest tu tylko pięć tysięcy znaków. Zaraz może jeszcze, tak, tu cztery tysiące dziewięćset czterdzieści wyszło, a pięć tysięcy znaków można postawić, więc musiałam resztę dać do drugiego. Tutaj wyszło tysiąc trzysta sześćdziesiąt znaków. Słuchamy.
Nie ma bezpieczeństwa bez szacunku do Matki Ziemi, która nas żywi. Nie ma bezpieczeństwa bez godnego robienia planów na przyszłość, również jako godne zapewnienie wszystkim ludziom tego, co jest im potrzebne w dobie tak zwanej cywilizacji. Obecnie w tym również telefonów i internetu. Nie ma bezpieczeństwa, gdy nawet rządzący są zastraszani. Podsumowując, jeśli to od Was A B W i C B A zależy, aby ta inwestycja Centralnego Portu Komunikacyjnego była zastopowana, to uprzejmie proszę o dołożenie wszelkich starań, abyście wykazując nieprawidłowości również w odżywianiu społeczeństwa, a które ewentualnie by się przyczyniało do budowy tej inwestycji, abyście dokonali zatrzymania realizacji tej całej inwestycji łącznie z budową sieci hoteli, jakie są w planach. A nasza polska Matka Ziemię wraz z jej mieszkańcami aby nie była niszczona. Bezpieczeństwo ludzi jako zdrowe odżywianie, to o czym mówi Marcin Bustowski, a nawet bezpieczeństwo przed przepracowaniem i ochrona ziemi. To gigantyczny priorytet na dalsze istnienie wszystkich ludzi nie tylko w Polsce, ale i w każdym kraju na całej planecie Ziemia. Zdrowe odżywianie, brak przemęczenia. Czy to fizycznego, czy psychicznego, to najlepsza inwestycja w ludzi na mniej chorób i leczenia, a więcej dobrych inwestycji służących wszystkim, a nie tylko jednostkom. Z wyrazami szacunku zbuntowana księgowa, Ewa Lipka.
No i takie pismo napisałam i się dowiedziałam, panie Bogdan Morkisz, że ta inwestycja została zatrzymana. Być może e, przyczyniłam się, palec swój przyłożyłam, żeby takie coś zatrzymać. A ty, panie Bogdan Morkisz, ile pism napisałeś? To jest tylko jedno przykładowe pismo, jakie napisałam. Zastopowałam też w dwa tysiące dziewiętnastym roku kogoś, kto próbował otworzyć stowarzyszenie pomaga-, pomagającym, które miało pomagać, które miało pomagać chorym psychicznie, poszkodowanym w sektach. Gościu się w ogóle nie znał na... Nie miał pieniędzy i się nie znał, czyli podobnie tak jak ty. Tak naprawdę się nie znasz na e, tym, co robisz. Może coś tam wygadujesz i wykrzykujesz. Tak naprawdę się nie znasz, zbierasz pieniądze, a chcesz być prezydentem. Tamten gościu Nie znał się na pomaganiu, na psychologii się nie znał, na pomaganiu chorym psychicznie z depresją i poszkodowanym w sektach, a po prostu chciał zbierać sobie pieniążki, otworzyć jakieś stowarzyszenie i ja to zastopowałam. Także podzwoniłam po różnych urzędach, po starostwie, policja, prokuratura, napisałam odpowiednie pisma i do starostwa, i do um, prokuratury, czy tam na policję też. Napisałam sporo pism i gościu musiał zlikwidować swój kanał. Także Bogdan Morkisz, ile ty, zainwest- ile ty dokonałeś interwencji? Dobra, to chyba by było na tyle, to chciałam chyba pokazać, chyba już więcej nic nie chciałam pokazać w tym nagraniu. Także, także pozdrawiam wszystkich tych, którzy to um, będą oglądać, tego słuchać, a tymczasem zabaweczki chowamy do pudełka i do następnego jakiegoś nagranka. Pa, pa.